W swojej karierze zagraliście już wiele tego typu koncertów, a w dwa tysiące siódmym roku nagraliście nawet oficjalny hymn juwenaliów olsztyńskich, czyli można powiedzieć, że jesteście związani ze studenckimi festiwalami muzycznymi od dawna. E, powiedzcie nam, jak atmosfera na naszych juwenaliach?
Znakomita. To tak opisując to jednym słowem, faktycznie, wiesz, od początku naszej działalności, jakoś tak to poważnie brzmi, od kiedy założyliśmy zespół, no jakby bliska była nam brać studencka, no my jesteśmy z Olsztyna.
A jeszcze nie byliśmy wtedy
To jest ta studencka
Tak,
studentami.
brać.
tak i wiesz, no w momencie, kiedy powstała piosenka, hymn piosenka o olsztyńskich juwenalach, o Kortowiadzie, ty chyba pisałeś wtedy maturę,
Tak, ale jeszcze nie byliśmy. Nie? Tak.
O kurczę, to
a ja byłem w...
Jeszcze nie
A,
faktycznie.
wiedziałem, co przede mną.
tak, tak, a ja byłem w technikum, więc, yy, więc tak wybiegaliśmy trochę w przód, ale no, większość zespołów wtedy też już, że tak powiem, blisko była związana ze studentami, więc faktycznie nam ten klimat, te kluby akademickie, ten klimat juwenalowy jest bardzo bliski i nam pasował, tak, my przed w ogóle, wiesz, jakby taką, nie wiem, przed wygraniem programu Must Be The Music, czy jakby takim bardziej licznym koncertowaniem, no to często odwiedzaliśmy różne miasta, właśnie spotykając się ze studentami, więc dla nas te spotkania typu juwenalowe, tak jak dzisiaj, no to coś jest coś pięknego.
Pasowało.
No dzisiaj piękna energia, publiczność dopisała.
Super.
Zastanawiam się, to taką prywatę ci wrzucę, zastanawiam się, czy jak moja córa, wiesz, pójdzie na studia, mam taką nadzieję, może, że pójdzie, czyli za jakieś osiem lat, czy ojciec nadal będzie wtedy też, wiesz, grał na tych juwenalach i ona na przykład kiedyś będzie stała w pierwszym rzędzie, no marzy mi się to
Życzymy, życzymy tego.
Tato, nie, proszę, tato, weź.
trochę, tak, to tak, nie rób wstydu.
Mamy nadzieję, że tak się stanie.
<laughs>
Mamy nadzieję, że tak się stanie. E, jak coś Uniwersytet Warszawski, prosimy. E, no to tak, wiele osób uważa, ja również, że czasy studenckie to jest naprawdę barwny okres w życiu. E, no i powiedzcie, czy sami byliście studentami i jeśli tak, to co wspominacie najbardziej z tego okresu?
Dawaj, niech najpierw wyjaśni, co znaczy barwne czasy studenckie.
<laughs> Studentami byliśmy, możemy się przyznać, tylko że akurat e, ten okres, co byliśmy drugi, trze- trzeci rok, studiowaliśmy razem na
<laughs>
A co studiowaliście?
tym samym, związany z muzyką, wiadomo, no bo co innego.
No tak.
E, pokryło to się z wygraną z programem Must Be The Music. E, program był taką trampoliną, że może nie, nie wszystko, ale bardzo wiele się zmieniło w, nasz, w naszym życiu i powiemy szczerze, że nie mieliśmy po prostu możliwości skończyć studiów, a potem, gdy już mieliśmy już e, chęci, no to nie było zaocznych, e, więc aj, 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 aj.
Kariera już poleciała.
Ja osobiście mało doświadczyłem takiego życia stricte studenckiego, ponieważ no to, to tak trochę ubolewam, yy, że no, studiowaliśmy wspólnie w Olsztynie i też mieszkałem i mieszkam w Olsztynie, więc jakby marzyło mi się kiedyś, wiesz, żeby wyjechać gdzieś na studia, nie wiem, pomieszkać na stacji w akademiku, no to jest taka rzecz, której zazdrościłem innym i tak szczerze to chyba więcej takiego życia studenckiego, może nie, nawet nie to, że doświadczyłem, ale jakby miałem z nim jakby taką styczność, to było, wiesz, właśnie chociażby w klasie maturalnej, no jakby wtedy była gdzieś ta klasa, ten, ten etap taki pisania tego, tej kortowiady, ze względu, że no zespół jest jakby różnie, różnie tam wiekowo, więc chyba wtedy też tego życia studenckiego trochę doświadczyliśmy, ale Szybko żeśmy się zestarzeli, mi się wydaje.
<laughs> Trochę tak.
No.
Jesteśmy boomerami już.
A właśnie... Ale jak właśnie byliście tymi studentami, to braliście udział w juwenaliach olsztyńskich?
No graliśmy zawsze.
I, i grali wasz hymn?
No pewnie.
Ale super, super.
No to było akurat, to było i to nadal jest mega. No nawet to jest tak...
To musiało być satysfakcjonujące.
No bardzo do tej pory, wiesz, to był rok dwa tysiące siódmy, zaraz będzie, no jeszcze dwa lata i będzie dwudziestka. Wiesz, no twoją piosenkę śpiewają studenci u nas na, na paradzie, gdy tak symbolicznie prezydent oddaje klucze, więc yy, jeśli chodzi o nasze miasto, więc coś, to jest coś pięknego, tym bardziej, że my naprawdę na tydzień, tydzień przed chcieliśmy kompletnie się z tego wycofać. W ogóle nam nie szło napisanie tej piosenki.
O kurczę.
Stwierdziliśmy, że to w ogóle jest bez sensu pomysł. Nie mamy zbyt wiele tekstu, mamy fragment muzy, ale no skoro powiedzieliśmy A, to trzeba było powiedzieć B.
Druga, druga zwrotka była pisana w studio w trakcie chyba przerwy obiadowej na kartonie od, od pizzy, nie?
A czas się kończył, no.
Więc to...
No ale musiało tak być, to było przeznaczenie, moi drodzy.
Oczywiście.
Tak, i była taka, wiesz, i w ogóle nikt, nikt z nas nie myślał, że ta piosenka w ogóle utrzyma się, nie wiem, przez dwa lata.
Realnie.
Mówimy, dobra, nagrajmy, tak, Kortowiada i pójdzie dalej, no.
A tu tyle lat i nadal leci. <laughs> Super, super. Um, a powiedzcie mi jeszcze, bo jedna z waszych najbardziej popularnych, pios- popularnych piosenek to oczywiście Skrzydlate Ręce. E, prawie trzydzieści milionów wyświetleń na YouTubie. Um, a gdzie wy byście polecieli, gdybyście mieli takie skrzydlate ręce?
Hmm. Chyba właśnie dolecieliśmy i jesteśmy w tym miejscu, w którym chyba zaw- zawsze chcieliśmy być.
On mówi za nas, za mnie też.
Okej, rozumiem. No to się cieszymy w takim razie.
Trochę tak, no, więc znaleźliśmy skrzydła, no i e, tu jesteśmy, pięk, piękne miejsce w pięknym kraju, e, w, wśród cudownych ludzi, takich jak dzisiaj, więc e, nie chcemy nigdzie indziej lecieć, aczkolwiek marzenia są, te skrzydła, umówmy się, że oznaczają marzenia, każdy swoje ma, ale to tu już zostawmy taką
Dziękujemy. <laughs>
Tak, do celu nie dolecieliśmy, no, tak.
lekką tajemnicę, tak.
E, to powiedzcie jeszcze, jak w trzech słowach opisalibyście tegoroczne Juwenalia? W trzech słowach.
Ja nie lubię tego, bo to jest sytuacja na zasadzie twój ulubiony kolor, no ciężko w trzech słowach, no. To jest nasza perspektywa i spojrzenie, no bo wiesz, mieliśmy tutaj, nie wiem, półtora godziny koncert i, że tak powiem, zawsze się na coś nastawiamy, no i dzisiaj żeśmy się, że tak powiem, nie przeliczyli. No wiedzieliśmy o tym, że są studenci, więc wiedzieliśmy, że będzie znakomita zabawa i tak było. No studenci zawsze bawią się, no mówię to z pełną, że tak powiem, świadomością, najlepiej, są gotowi, tak, są gotowi na imprezę, są gotowi na zabawę, wiedzą, po co przychodzą.
Wiadomo, wiadomo.
Było dzisiaj miło, było dużo śmiechu między publicznością, było też tak.
I nieważne, że już jest jesień, nieważne
Tak.
Nieważne, lecimy z dobrą energią.
oczywiście, tak jest, to jest fajne.
Tak, zazwyczaj świętujemy przed sesją, a teraz przed Nowym Rokiem Studenckim i niech tak będzie.
Super. To życzymy wam dalszych sukcesów oczywiście i żeby twoja córka była w pierwszym rzędzie i słuchała waszych koncertów.
Nie wiem, czy ona będzie chciała, ale dobra, też jej tego życzę.
Także żebyście jeszcze zagrali na naszych juwenaliach i życzymy miłego wieczoru.
<laughs> Bardzo nam miło.
Dziękujemy wam bardzo.
Dzięki bardzo, pozdrawiamy.